Z kodem BOCZUR darmowe cztery złote na start, link w opisie.
Widziałam, że się zbiera właśnie pięciu ochroniarzy yy, pod tym, pod tą naszą, pod tą naszą lożą, no nie? I mówię, kurde, że, że o co tam chodzi, nie? No i ja myślałam, że kogoś najebanego stamtąd wynoszą, e, ale nie wynosili nikogo naj... O, czy... Kurwa. To też nie tak, że nie wynosili na pewno. Dobra. Nie wiem, czy zobaczycie. O, widzicie raczej dokładnie. Kto się kłócił z ochroną. I kogo wyprosili z płyty. I musiał grzecznie usiąść dupką na... Grzecznie usiąść dupką na tym, na trybunie. Kto to?